Dla babci czacze tańczymy na lodzie, dla babci tańczyć możemy i co dzień. Dla babci czacze na soplach gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj sto lat, ciesz się wnukami i
Bardzo serdecznie witamy wszystkich zebranych gości, babcie, dziadków, rodziców. Wasi wnukowie, którzy was, którzy was bardzo kochają, przygotowali dla was taką krótką część artystyczną, dowód ich miłości całym swoim sercem. A więc zaczynamy. Prosimy o gorące brawa na zachętę. Serdecznie witamy zebranych gości. Bo my nie artyści, tylko małe dzieci. Będziemy
się cieszyć, gdy brawo poleci. Ja z moją babcią jak kumple dwa, co ci figlować z babcią się da. Babcia to budzik, wojan, lepszy ze trzeba rano i do przedszkola. Ona jest ona ściąga z łóżka, dalej już zaległa wesoło.
Chyba najwięcej. I znów też babcia się opiekuje, smaczny deserek mi przygotuje. Za to uszyję nową sukienkę, na Sylwestra przyszyję serce. Na drutach mi zrobi rękawiczki i słóczki szalik mięciutki śliczny.
Brawo!
A w przedszkolu przedszkolaki składają życzenia wszystkim babciom, wszystkim dziadkom zdrowia, pomyślności, uśmiechów na co dzień
I dużo
radości. Smakotny, o tym dobrze wiesz. Dlatego szanujemy, kochamy i, i z serca życzenia składajmy im.
Święto dziadka, okazja niezwykła,
jest rzadka.
Ja
Jezusa
kocham szczerze,
Jego słowo zawsze wierzę.
Nami.
Nasza babcia jest wspaniała.
Nasza babcia jest wspaniała, to jej przyznać trzeba. Gdyby mogła, to by dała całe serce z nieba.
Głośno. I wesoło.
Nasza babcia to jest coś, to się o nas troszczy. Nawet gdy zrobimy coś, mamo cierpliwości. Nasza babcia to jest coś, to się o nas troszczy. Nawet gdy zrobimy coś, mamo cierpliwości.
Można zaśpiewać. I Milenka. No, nasze ruczki.
Uśmiech na ustach ma, daje miłość, daje radość, wszystko co daje, da.
Ciągle ustach ma, daje miłość, się radość, wszystko co daje przyda.
Brawo.
Kiedy dzieciaczka zaświta, wiązanką kwiatku powita.
To co cicha, to się
Byś zawsze szczęśliwa była.
Życzę babuniu życia.
Dziś tobie długiego, radości, szczęścia i zdrowia dobrego.
Panie, to naprawdę trzeba przyznać, dziadzio, fajny jest mężczyzna.
Dziadek jest wspaniały, o wszystkich się troszczy. Wybudował domek mały na skrzydłach tych gości.
Nie słyszę.
Taki jest już dziadek nasz, że na wszystko znajdzie czas. Taki jest już dziadek nasz, że na wszystko znajdzie czas.
Kiedy słońce świeci. Głośno.
Kiedy słońce świeci, mryga razem z nami. Wiedzą o tym wszystkie dzieci, jaki jest kochany.
I
Tak jest już dziadek nasz, że na wszystko znajdzie czas. Taki jest już dziadek nasz, że na wszystko znajdzie czas.
Pięknie.
Mocno babcia dziadka, to nie żarty moje mini. Dzisiaj im życzenia składam, by sto latki jeszcze żyli. Gdy pomyślę o łakocia, babcia zaraz coś upiecze. Muszę przyznać, te wypieki najwspanialsze są na świecie. Moja babcia z moim dziadkiem są tak bardzo zgrani. Kiedy dziadek gdzieś wychodzi, babcia pędzi za nim.
Moja babcia
Moim dziadkiem są tak mają pięknie. Ledwo wyjdą z mego domu, już za nimi tęsknię.
Można robić głupie miny i ze śmiechu zrywać bloki z kolorowej plasteliny, lepić słonie albo smoki. I dlatego lubimy jesienny czas. Lata lubimy mówić im kochamy was. Razem z babcią, razem z dziadkiem można z krzaka jeść truskawki i czasami być gagatkiem, który nie chce zjeść huśtawki. Można z nimi iść do kina, pomarudzić czasem troszkę, gdy nam nie smakuje szpinak, dadzą nam marchewkę z groszkiem. I dlatego lubimy jesienny czas. Lata lubimy mówić im kochamy was.
I krzyczymy.
Wszystkim na zdjęcie.
Dziadziusiu,
Kochany i babciu kochana, bądźcie uśmiechnięci od samego rana.
bądźcie, niech dla was kwitną,
Wszystkie kwiaty na ziemi.
niech dla was zawsze,
Słoneczko się mieni.
niech zdrowie przez
Cały rok będzie
z wami i mnóstwo
miłości zawsze i wszędzie.
Kłopotki! I głośno.
Babciu
Jeszcze, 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 jeszcze. Przepraszam, Natka. Jeszcze raz. Uwaga. I
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my?
My tupiemy,
Tu, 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 teraz babciu, ty to zrób. My tupiemy, tu, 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 teraz babciu, ty to zrób.
Nie tupią babcie. Babcie nie tupią. Nie potrafią. Tupią. I
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty.
Kłopotki.
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu podskocz ty. My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz podskocz ty.
Prawie. I, i skaczemy. No, wysoko.
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całuski damy ci, teraz babciu daj nam ty. My całuski damy ci, teraz babciu daj nam ty.
I podskoczki ładnie. Ślicznie. Proszę, pięknie się ukłonimy. Ale, ale to jeszcze nie wszystkie niespodzianki.
Dla dziadka czacze tańczymy na lodzie, dla dziadka tańczyć możemy i co dzień. Dla dziadka czacze na soplach gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochany dziadku, żyj sto lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochany dziadku, żyj sto lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza. Bo babcia z dziadkiem to nasze są skarby, malują uśmiech bez pędzla i farby, więc dla nich czacze na soplach gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj sto lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochany dziadku, żyj sto lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza.